Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam serdecznie i zapraszam znaki wodne na czytanie na grudzień 2022. Musicie mi rybki wybaczyć, ale już potasowałam karty dla Was i tak rozłożyłam i tak mówię, kurczę, no zostaje tak. Więc rybeczki, zaczynamy od Was, kończymy na skorpionie serca. Pamiętajcie tylko jedno, że to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować, ale swoje znaki pomocnicze znacie, więc tam zajrzyjcie i połączcie czytanie też do Waszych sytuacji. Możliwe, że ktoś coś połączy i weźmie coś dla siebie. Jakieś ostrzeżenia lub coś, co idzie, love jakieś. I teraz tak, ryby, co u Was? Będą jakieś dwie osoby. Możliwe, że to będzie para, możliwe, że kolega z koleżanką, kolega z kolegą. Tu będzie jedno i drugie niedojrzałe. Czy w pracy relacja, czy nawet jako przyjaźń, czy cokolwiek. Jedna i druga strona jest niedojrzała. Dlaczego? Bo macie Gierka i rycerza buław. Są to osoby, gdzie im no, troszeczkę brakuje, tak, do jakiegoś tam wyższego poziomu. Teraz tak, będziecie mieć mężczyznę, który przychodzi z dzieckiem do Was. Jest to mężczyzna, który jest kłamliwy. Jest to mężczyzna, który powie, jestem taki nieszczęśliwy, a wy to uwierzycie. Jest to osoba kłamliwa, nie słuchać go, dlatego że przez niego możecie mieć problemy lub jest to osoba, która nie ma gdzie iść, do kogo się spotkać i to jest osoba, że wybrała sobie was, a później tak nagle nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu. Z taką osobą będziecie mieć do czynienia. Na drugim tym macie spotkanie. Tutaj teraz tak, to jest związane, jeżeli chodzi o kwestie pieniężne, to już od razu powiem, uważajcie, ktoś może Wam dużo zaoferować, ktoś, kto nie do końca mówi, że jest tak słodko. Dlaczego? Ktoś Wam, możliwe, że Wam sprzeda taką historię, zrobicie tylko to i tamto i nic więcej, a to będzie osoba, która potem powie, ale słuchaj, jeszcze to trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić. Będzie to osoba, gdzie będziecie i wieczorami musieli jechać gdzieś coś załatwiać, czy nawet otworzyć komuś drzwi. Jest to osoba, która ja płacę, ja wymagam na takiej zasadzie. Tu ja bym z tą osobą nie wchodziła w taką relację. Druga rzecz jest taka, na waszej drodze będzie osoba, która będzie mówiła, słuchaj, ja nie mam dzisiaj pieniędzy, pożyczysz mi, albo no, potrzebuję pieniążków. To jest osoba, która jest osobą gdzie nigdy nie ma pieniędzy. Jest to osoba, która, jeżeli mężczyzna bierze kobiety takie, które rozkochuje sobie, jest to osoba, która fajnie może być w gadce, możliwe, że przez jakieś rozmowy zauroczyło was. Jest to osoba, gdzie nie dawać jej szansy. Jest to osoba, gdzie ma, kochani, ręce zniszczone. A dlaczego jest to pokazane w czwórce monet? Dlatego jest to facet, który nie do końca jest szczery. W Złotym Tarocie jest to kobieta, która się trzyma tak i może mieć coś z rękami, ale tu jest pokazany mężczyzna, więc zwracać na nią uwagę. Jest jakaś miłość, od razu powiem, jest miłość, ale jest to miłość, kurczę, tutaj ktoś musi poświęcić jakiś związek, ktoś będzie musiał poświęcić związek lub siebie. Teraz jest tylko pytanie, bo jesteśmy w grudniu i teraz tak, możliwe panowie wy nie dajecie sobie rady z partnerką, możliwe, że za dużo od was wymaga, że non-stop jesteście rzucani takim błotem, za przeproszeniem, nie dajecie rady, nawet i w związku, nawet i w pracy. Ktoś was gdzieś zniża do niskiego poziomu. Będziecie mieć taką sytuację, że będziecie mieć dosyć. Są osoby takie, które będą chciały no, wejść, na przykład wtargnąć się na swoje życie. Ja od razu mówię nie, nie, nie. To wszystko jest tylko chwilowe, tak? To nawet i takie zauroczenie w pracy, czy tam, że taka jest sytuacja, to jest tylko chwilowe. Tutaj możliwe jest związane z taką, kochani, rywalizacja, tak? Bo ty wejdziesz na moje miejsce, ty jesteś lepszy ode mnie. Tutaj jest pokazane, że ta osoba jest cały czas wzięta, poniżana, więc do tej osoby, która mnie ogląda, a na przykład ma taką sytuację, mogę powiedzieć tylko jedno: zaciśnij zęby i poczekaj, tak? Bo tu zaraz będzie coś fajnego, tak? Coś idzie dobrego. To są takie chwilowe, a dlaczego? Dlatego, że Mars się cofa, a Mars jest odpowiedzialny za awantury, za kwestie takie, jak ktoś jest jak tyran, tak? Ktoś kogoś bierze jak tyrana, traktuje. Jest to związane z Marsem i tu u Was jest pokazane, nawet na samym początku jest rycerz i giermek, tak? Jeżeli mam mówić, to może być Ojciec, syn, to może być, kochani, kochanek matki nie akceptuje dziecka. W pracy ja jestem przełożonym twoim i ci każę robić takie i takie rzeczy. Ktoś kogoś ściga, tak, na takiej zasadzie. Ale jednak w giermku jest pokazane, że to jest woda, to czyli jest to osoba, która oblewa ten ogień, tak? Mam na ciebie, jak to bym powiedziała, wygwizdane, tak bym mogła powiedzieć. Więc jesteś lepszy, jesteś dobry w tym, co robisz. Więc tu już od razu mówię, ktoś może powiedzieć złoty tarot, ale jakie wtargnięcie. Kochani, łączę już miesiącami wszystko, więc wiem, co z czym się je i tutaj jest taki zastój. Ktoś nie da rady, ktoś już powie, a dosyć, tak? Jest to osoba, która nie będzie widziała wyjścia, a wyjście jest. Możliwe, że ktoś ci też zamydla oczy, tak? Z takich rzeczy. Tu powiem szczerze, myślenie i to takie czyste na logikę. Teraz, co jest najlepsze? Rybki. Impreza, spotkanie, ktoś powie, przyjedź do mnie maleńka, bo ja jestem w barze. Będzie pijany lub was będzie chciał upić. To jest takie z takich rzeczy, ale tutaj jest jakikolwiek konflikt. Mężczyzna, kobieta, mogą być dwie kobiety, jeden mężczyzna. Może być jakaś para, gdzie rozmawiałem na przykład z koleżanką i tak naprawdę w tym małżeństwie jest taki konflikt, ale jedno drugiemu, jedna drugiej nic nie powie, tylko no, muszą jakoś siedzieć i tylko tak na siebie patrzeć, żeby jedna się nie wygadała, tak? Na takiej zasadzie. Tu jest pokazane, że ktoś oczekuje czegoś innego, romansu, czegoś możliwe ciepłego. Możliwe, że to właśnie też chodzi, kochani, o osobę do 30 roku życia. Od razu powiem. Jest bardzo inteligentna osoba. Możliwe, że taka osoba się też pokazała, albo wy taką osobę możecie spotkać. Jeżeli będziecie na imprezie, czy na jakimś takim, na kawkę, ktoś was zaprosi na ciasteczko, zwróćcie uwagę, bo jest osoba, która nosi maskę, nie do końca jest szczera. Jest to przeważnie kobieta, która lubi konflikty, która ma zawsze, albo ona może mieć konflikty, a możliwe, że jest właśnie z poznaku zająca, króliczka, o, znając z fińskim, więc tu ja bym na tą osobę uważała lub ta osoba musi uważać na takie też osoby, tak? No. I Wam ślicznie dziękuję, rybki, i ja zapraszam raki. Cześć raczki, nieboraczki, jak ugryzę będą znaczki, nie? Co u raków? Uuu, la la!
Teraz tak, jakieś dziecko będzie miało wizytę u lekarza, możliwe, że to jest chirurg, możliwe, że jakiś inny lekarz. Tu jest pokazany lekarz. Możliwe, że jakieś dziecko chodzi do logopedy. Tak, no to jest pokazane. Jest pokazane małżeństwo i tutaj walka o dziecko będzie. Serca i teraz jest uuu, lala, oh my. Okej. Teraz tak, jeżeli jest walka o dziecko, to jest możliwe, że mężczyzna ma osobę trzecią, czyli jest tutaj pokazana kobieta. Teraz tak, u dziecka coś odkryjecie, coś wyjdzie na światło dzienne. To jest u dziecka możliwe, że do dziecka przychodzi mężczyzna wysoki, kolega czy ktokolwiek, jest to, może mu palić trawkę, coś możecie znaleźć koło laptopa, komputera, biurka, coś tam możecie serca odkryć. Teraz tak, jest jakaś kobieta, która, jeżeli chodzi o pracę, możesz być tak, że cokolwiek zrobisz, każdy ci powie, po co to zrobisz, dlaczego to zrobisz i tak tego, to źle zrobisz. To nie jest praca dla ciebie. Zaczekaj, znajdź, szukaj i znajdziesz coś lepszego. To nie jest praca dla ciebie. Tutaj, jeżeli chodzi, to jakieś dziecko wymaga logopedy i ta osoba do was, no wy powinniście do tej osoby uderzyć. Karty pokazują tutaj, że jest mężczyzna, który nie do końca był uczciwy, jest to mężczyzna, który opowiadał swoją bajeczkę, tutaj odkrycie będzie. Dostaniecie wiadomości od kobiety, kobieta, która zadzwoni do was i będzie płakać. Jest to osoba taka kuchareczka, która lubi gotować z takich rzeczy. Jest to osoba, która dużo mówi i ma szczególny znak, może mieć nos lekko krzywy lub możliwe ma zęba takiego innego, tak? Z taką osobą możecie mieć do czynienia i ja już od razu mówię, tutaj bym uważała, bo jest to osoba, no, niebezpieczna. Więc serca uważać. Tutaj coś odkryjecie i chciałam, uuu, baby. Oj. Teraz tak. Coś wyjdzie na światło dzienne, co może wyjść, że kobieta ma kogoś w rodzinie odkryje się mężczyzna, ktoś odkryje, że ma kochanka i to będzie kobieta, więc kobiety do was ktoś, jak taką osobę macie, to tutaj będziecie mieć z nią do czynienia. Tutaj jest odkrycie czegoś, tutaj jest kobieta ukrywa tajemnicę i ta tajemnica zostanie odkryta. Kobieta ukrywa, tak, ukrywa. Teraz tak, zwracajcie uwagę na mężczyzn. Są to listonosz, jest to facet, który proszę podpisać tak szybko. Jest to facet, który będzie taki się śmiał i go od razu poznacie po zębach. Dlaczego jest to facet, który powie, a ja też byłem u dentysty. Będzie to facet, który będzie się uśmiechał, a będzie miał bardzo, bardzo brzydkie zęby.
Z taką osobą będziecie też mieć do czynienia. Jest to osoba, która będzie dla Was miła, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o ofertę pracy, będzie to osoba konkretnie mówiła, będzie to osoba obiecała Wam duże pieniądze, ale tak naprawdę jest to osoba, powiem Wam szczerze, idzie na łatwiznę. Jest to osoba, która nie lubi pracować, lubi rozdawać pieniądze pod tym, ja Pani płacę, to Pani musi to zrobić. I tutaj z taką osobą będziecie mieć do czynienia. Dlatego dostaniecie jakąśkolwiek jeszcze ofertę. Możliwe, że ktoś się zastanawia, dlaczego ktoś z czegoś nie skorzystał, więc coś będzie miało miejsce. Teraz oferty, jakaś pomoc czy cokolwiek, ktoś powie nie, a to ta osoba będzie się zastanawiała. Trzy kielichy są puste, a jeden jest pełny, więc jakaś rozmowa będzie miała sens i teraz jest tylko tak, inteligencję na logikę bierzemy, dlatego że tu chodzi o znaki powietrza bardziej, czyli ktoś krótko będzie, tak, powie i do widzenia, na takiej zasadzie, z taką osobą serca. Na coś długo czekacie i karta sprawiedliwości macie i macie arcykapłana, bo wyleciała mi ta karta. Tutaj możecie mieć do czynienia z bykiem i z wagą, ale też z o, no waga jest pokazana. Macie kogoś z poznaku, kochani, albo ma numerologię szóstkę, siódemkę, ósemkę, albo jest to osoba z poznaku byka. Od razu powiem, albo jest taka powolna. Od razu powiem, jest tutaj pokazane, jeżeli chodzi o sprawy sądowe, izolacja pokazana, brak kontaktu, czyli ktoś nagle może być w szpitalu, może być w więzieniu, albo jeżeli z taką osobą macie do czynienia, to tutaj będzie nagły, no muszę powiedzieć odwrotnie, czyli wyjście z takiego, kochani, środowiska, jak więzienie, szpital, będzie wyjście. Jeżeli macie sprawy sądowe, to będzie jakaś kobieta, która będzie twardo trzymała swojej strony, ona się kieruje prawem. I jest to osoba, ona jest dobra, ale kiedy trzeba ukarać, to ukara, więc tutaj na tą osobę bym niczego jej tam nie proponowała, czy tam, żeby poszła jakoś na ugodę, dlatego że dla niej prawo jest to prawem. Więc raczki trzeba uważać. I policja murowana, czyli kontrola, dmuchanko, czy cokolwiek z takich rzeczy musicie też zwracać uwagę, bo będziecie mieli. Ja Wam, raczki, dziękuję. Ja zapraszam teraz raczki, skorpiony.
Skorpion. Osoby z poznaku Skorpiona. Co czeka osoby z poznaku Skorpiona? Teraz Skorpion, jakieś wyjazdy i inne takie rzeczy. Karty pokazują spotkanie z osobą trzecią, możliwe kochaną z osobą trzecią. Kobiety, uważajcie, jeżeli taką osobę macie, jest to osoba o dwóch twarzach, możliwe, że ma dwie kobiety. Uważajcie, pielęgniarki coś mi się pokazują, kochani, więc uważać, coś się wydarzy w poniedziałek za tydzień, możliwe i dzisiaj, lub osobę będziecie taką mieli, no nie, dlaczego taka osoba. Mężczyzna musi uważać, bo jest do czynienia z kobietą. Jedna kobieta jest ok, a druga jest zazdrosna. I tutaj przez jakąś ciemną osobę będą jakieś nieprzyjemne sytuacje lub przez nią będą jakieś zamęty pokazane. Jest to, ona jest możliwe, jest z ósemki lub z numerologii ósemka, tak? Serca. Teraz tak, jakaś kobieta będzie, jeżeli będziesz miała jakąś podróż wieczorem, uważaj, żebyś nie została okradziona. Jeżeli będziesz rozmawiała z kimś wieczorem, uważaj, ktoś nie do końca jest szczery. Jeżeli mam mówić, będziesz mogła, albo będziesz spotkasz tam właśnie lub spotkałaś kiedyś osobę z poznaku Strzelca, <coughs> to tam może dojść też do jakiegoś romansu i tutaj jest pokazane z osoba z poznaku bliźniąt. Więc no, bliźnięta się są pokazane, więc taką osobą możecie mieć. Możliwe, że takie osoby, które mają bliźnięta w swoim znaku, więc wy możecie mieć taką osobę, kochani, gdzie będzie no, wystraszona, nie będzie wiedziała, co ma zrobić, tak? Lub do was też nagle przyjedzie. Ale teraz tak, karty pokazują tutaj szpital, kochani, i nagły zabieg, tak? Zabieg będzie to taki niespotykany, to będzie coś takiego, kurczę, nawet się nie spodziewałam, to jest taki woreczek żółciowy, z takich rzeczy. Jakiś zabieg będzie. Macie sąd ostateczny i Teraz tak, jakieś plotki, które były, one powracają, osoby, które się od was odcięły lub wy od tej osoby, nagle też o sobie dają znać. Będzie powrót, powrót sytuacji, będą osoby powracać lub napiszą wam wiadomości serca. Uważajcie, bo nagle dostaniecie takiego przebłysku i powiecie, a już teraz wiem, tak? Tutaj będzie je od nowa i możliwe, że czas porozmawiać i wyjaśnić sytuację. Teraz tak, jest to coś związane z przyjaźnią, dlatego tu już od razu powiem, możecie się spotkać z koleżanką, z kolegą, z kimś tam, gdzie ktoś był u was na przykład 4 czy 6 miesięcy temu, ta osoba do was, kochani, nagle się odezwie, przyjedzie. To jest fajne. Zróbcie porządek w szafie, bo tutaj karty pokazują, że coś odnajdziecie.
Karty z pielęgniarką się pokazują i teraz tak, uwaga, bo tutaj są choroby, tak? Możliwe, że macie na waszej drodze osobę, która dużo kłamie, ma iluzję i na wasz temat źle wypowiada się. Jest to osoba, która nie do końca ją można rozgryźć, nawet po twarzy. Jest to osoba, która od was się odetnie. Piątka mieczy, możliwe, że ona albo wy powiecie komuś kilka słów za dużo, tak? To jest takie, że ktoś się odwróci i sobie pójdzie. Na takiej zasadzie. Możliwe, że to jest właśnie osoba z poznaku wodnika. Wodnik lub waga się kłania. Wodnik. Macie znaki powietrza bardzo, ryby, więc tutaj mogę powiedzieć. I teraz tak, tutaj jest strata. Osoby, które mają sklep lub mogą... Do Was mogą przychodzić osoby takie, które się nie mają gdzie schować, schronić, nie mają mieszkań, nie mają domu, nagle przychodzą często do Was, to uważajcie, bo to jest osoba, która Was zrani. Jest to osoba, która zrani Was, ale możliwe, że no to jest możliwe, że to jest też i osoba, która Was rani i nagle powie, że ma rękę złamaną, palca złamanego, coś z takich rzeczy. Coś będzie z tych rzeczy. I tutaj jest pokazany taki... Ktoś może pokazywać uczucia, no, bo płacze, a tak naprawdę jest to osoba, która ma serce jak kamień. Na takiej zasadzie. Z taką osobą serca będziecie mieć do czynienia. I teraz tak, muszę powiedzieć, tutaj możliwe, że idzie do Was jakaś, nie wiem, pracujecie w jakiejś firmie dużej czy cokolwiek. Możliwe, że będziecie świadkiem, że ktoś ma jakieś problemy, jakaś oferta pracy, to ktoś powie, że na razie od Was nie chce, ale to jest spowodowane z osobami, które się trzymają razem. To jest spowodowane z osobami, które niszczą, albo nagle był jakiś pożar, nie wiem, w pracy czy cokolwiek, bo coś tam zostało zniszczone. To jest spowodowane tymi osobami. Te osoby gdzieś musiały maczać cokolwiek, co tam się u Was wydarzyło, tak? Możliwe, że pracujecie w firmie, bo to jest związane z pracą, gdzie był jakiś pożar i was ten szef może mieć problemy, tak? I tutaj będziecie, możliwe, że on będzie czekał na większe jakieś, nie wiem, dostawy czy cokolwiek, to będą problemy, coś idzie, ale nie będzie tak, jak on by chciał. O, na takiej zasadzie, tak?
To nie tylko chodzi o firmę, ale to chodzi tak ogółem, tak? Dałam takie do zrozumienia, tak? Sytuację. Zwracać uwagę, kto powie, że stracił nagle, znaczy stracił, złamał rękę, czy cokolwiek. Zwracać, albo się skaleczył, tak? Bo to jest osoba, która się skaleczy, a tak naprawdę jest złamanie. Bo ktoś by powiedział, no nie wierzę, no takie małe draśnięcie, a jest złamanie. Na takiej zasadzie możliwe, że ta osoba już też tak miała i karty Wam pokazują, z kim macie do czynienia. Moi drodzy, to już jest na razie tyle serca. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Ja ślicznie dziękuję i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanie, które będzie właśnie chińskie. Pozdrawiam.